Kontynuujemy omawianie modułu zakupów w systemach Dynamics. W poprzednim wykładzie omawialiśmy ustawienia związane z modułem. W tej części skupimy się na kartotekach dostawców. W moim przypadku mam rolę związaną z działem zakupów. Dostawcy są bezpośrednio na liście pokazani. Mogę ich odnaleźć oczywiście w działach, zobowiązania dostawcy, w module zakupów, w listach też znajdziemy dostawcy. Oczywiście możemy użyć wyszukaj i wszędzie, gdzie dostawcy występują, system pokaże. Otwiera się standardowo lista dostawców, na której możemy pokazać kolumny, które nas interesują. Tą listę możemy łatwo przenieść do Excela, natomiast na liście nie możemy edytować. Wszelkie edycje możemy wykonać tylko i wyłącznie na kartotece. Lista służy bardziej podsumowaniu danych, czyli możemy przejrzeć saldo, saldo należne. W każdą z tych kwot możemy kliknąć, zobaczyć, jakie zapisy się na nią składają. Natomiast edycja tylko na kartotece. Na kartotekę wchodzimy klikając podwójnie, dwa razy na danym dostawcy. Możemy też użyć przycisku edytuj lub skrótu klawiszowego kontrol Shift E. Na przykładzie jednego dostawcy omówię pola, które mamy na kartotece. Pole numer, najważniejsze jeśli chodzi o kartotekę naszego dostawcy, pole unikalne. W systemie nie może być dwóch dostawców z tym samym numerem. Uaktywniona jest także ręczna seria numeracji, ponieważ domyślną serią numeracji jest taka zaczynająca się od V, natomiast oznaczenie ręczna seria numeracji pozwala nam także używać ręcznych numerów, jeśli chodzi o numerację dostawców. Tutaj możemy właśnie tą numerację przypisać, jeśli chcemy jej użyć. Ta numeracja była też w ustawieniach zakupów. Tam przypisuje się numerację do kartotek dostawców. Jeśli chcielibyśmy użyć kilku numerów, musielibyśmy użyć tutaj funkcji relacji i powiązać nową numerację z tą tutaj przypisaną do kartotek dostawców. Nazwa. W tym przypadku pokazane jest tylko jedno pole z, z nazwą. Jest jeszcze dostępne pole nazwa dwa. Każde z nich ma po pięćdziesiąt znaków. Standardowo widoczne jest tylko nazwa jeden. Nie jest też dostępna do pokazania, jeśli chodzi o dodatkowe pola, także trzeba ją od strony deweloperskiej dodać. Nazwa powiązana jest z nazwą szukaną, czyli wpisując dane w pole nazwa, Uzupełni się jednocześnie nazwa szukana. W nazwie szukanej natomiast możemy użyć innej nazwy bądź skróconej nazwy, którą także możemy w wielu miejscach używać do szukania danego dostawcy. W polu zablokowane możemy danego dostawcę i dokumenty z nim związane zablokować do edycji. Możemy zablokować płatności, możemy zablokować także wszystkie dokumenty, także faktury i faktury korygujące. Jeśli takie coś wykonamy i będziemy chcieli stworzyć nową fakturę dla niego, wybierzmy dostawcę. System napisze, że nie możemy go użyć, ponieważ jest zablokowany. I tutaj już nie stworzymy żadnego dokumentu. Należy go odblokować. Możliwe też jest zablokowanie z powodu ochrony prywatności. Pole związane z RODO. Jeśli go zaznaczymy, system automatycznie zablokuje tego dostawcę i nie będzie można go użyć na żadnym dokumencie. Data ostatniej modyfikacji, saldo, saldo należne i saldo według nabywcy są to pola wyliczalne. System na bieżąco z zapisów danego dostawcy wylicza saldo, saldo należne i jeśli jest powiązany z nabywcą, saldo według nabywcy. W każdą z tych kwot możemy kliknąć, otworzyć zapisy i zobaczyć, co się na nie składa. Kolumny te dostępne są także na liście, podobnie jak tutaj na kartotece. W profilu wysyłania dokumentów możemy określić, jakie są zasady związane z tym dostawcą i wysyłanie elektroniczne dokumentów. Możemy przypisać opcję wysyłania, czy to adres e-mail, w jaki sposób będzie tworzony załącznik i tak dalej. Nazwa szukana, czyli ta skrócona nazwa służąca do wyszukiwania. Kod kupującego, powiązanie z kupującym, który jest naszym pracownikiem, czyli mamy listę sprzedających, kupujących zdefiniowaną. Do niej możemy domyślnego kupującego dla tego dostawcy przypisać. Podobnie jak centrum kompetencyjne, jeśli jest związany z danym centrum kompetencyjnym, możemy tutaj go dopisać. Wyłącz wyszukiwanie według nazwy oznacza, że możemy edytować lub nie dane naszego kontrahenta na dokumentach. Jeśli mamy tą opcję wyłączoną i stworzymy sobie nową fakturę, Możemy nawet wykorzystać istniejącą i będziemy chcieli zmienić nazwę. System powróci do nazwy z kartoteki. Jeśli włączymy tą opcję, system zezwoli na zmiany na dokumentach. Nazwa jest trochę myląca, natomiast opcja właśnie na to pozwala. W tym momencie system pozwoli nam tą zmianę pozostawić na dokumencie. Wróćmy do dostawców. Zakładka adres i kontakt zawiera dane adresowe i powiązanie z naszym kontaktem. W systemie mamy kartoteki kontaktów. Zarówno firma, jak i pracownicy firmy mają zdefiniowane kartoteki. Można przypisać domyślny kontakt dla tego dostawcy. Jeśli tych pracowników byłoby więcej, moglibyśmy przypisać z tej listy. W tym przypadku mamy tylko jednego. Ja wyczyszczę filtr, czyli tak wygląda na przykład kontakt, gdzie jest zdefiniowanych kilku pracowników i każdego z nich możemy przypisać jako oficjalny kontakt. Wtedy przeniosą się też jego dane, czyli mail, telefon i dodatkowe informacje. Kod języka oznacza, w jakim języku będzie prowadzona korespondencja z danym dostawcą, czyli wszelkie dokumenty, wszelkie faktury, potwierdzenia zamówienia będą drukowane w tym języku. Na zakładce Fakturowanie mamy informacje związane z finansami, z księgowością i z powiązaniem kontrahenta właśnie z ustawieniami księgowymi. Mamy też N I P, w którym możemy za pomocą funkcji polskiej funkcjonalności sprawdzić status V A T danego kontrahenta. Mamy numer G L N służący do elektronicznej wymiany dokumentów. Możemy wskazać innego odbiorcę płatności. Możemy także oznaczyć dostawcę, jeśli chcemy użyć na fakturach cen liczonych od brutto. Czyli jeśli taki dostawca będzie zaznaczony ceny z V A T. I przygotujemy sobie nową fakturę na tego dostawcę.
Ceny, które będziemy podawać, to musimy coś wybrać. Kupimy obręcz. Będą cenami brutto, czyli bezpośredni koszt jednostkowy z V A T, czyli tutaj jak podamy sto, na statystyce system w dół policzy do ceny netto. W przypadku ustawienia możemy oczywiście je zmienić na samym dokumencie. Ono się przeniesie z kontrahenta. Tak. Teraz już kolumna nazywa się bezpośredni koszt jednostkowy bez V A T i system przeliczył zgodnie z tymi wartościami, które mieliśmy wcześniej. Natomiast teraz, jeśli wpiszę sto złotych i włączę statystykę, system policzy dwadzieścia pięć procent od stu. Taka jest różnica. Tak jak mówię, tą wartość, która pochodzi z, do, z dostawcy, zawsze możemy już na dokumencie jeszcze zmienić. To są tylko wartości domyślne. Po prawej zakładki fakturowanie, dane dotyczące grup księgowych. O tym, o tym ustawieniu mówiliśmy w poprzednim wykładzie. Te ustawienia są konieczne, jeśli chcemy wykonać jakąkolwiek operację z kontrahentem. Musimy mu tutaj wybrać. Zwykle jest to powiązanie z miejscem, skąd pochodzi nasz kontrahent, czyli albo krajowy, albo eksportowy, albo z Unii Europejskiej. Często także wykorzystywani są jako międzyfirmowi. Podobnie grupa księgowa V A T i grupa księgowa dostawcy. Dodatkowo polska funkcjonalność pozwala oznaczyć danego dostawcę jako pracownika i pozwala rozliczyć na przykład zaliczki pracownicze. W sekcji Handel zagraniczny znajdziemy kod waluty, który przypisujemy do danego dostawcy. Będzie to domyślny kod waluty, który pojawi się na dokumentach, i dane dotyczące intrastatu, czyli domyślne dane związane z transportem, które później wykorzystywane są także w deklaracji Intrastat. W zakładce płatności możemy określić procentowo zaliczkę domyślną i ustalić, w jaki sposób system będzie rozliczał zapisy danego dostawcy. O rozliczeniach opowiemy sobie przy temacie rozliczeń dokumentów. Możemy także określić domyślne warunki płatności i metody płatności. W warunkach płatności mówimy w dniach lub w innych jednostkach czasu, czyli miesiąc, dzień, i w ten sposób określamy, jakie to są terminy.
W metodzie płatności mówimy, jaki sposób płatności jest związany z tym kontrahentem. Metoda płatności bardzo często związana jest także z definicją eksportu płatności za pomocą bankowości elektronicznej, tak jak tutaj w tym przypadku. W zakładce Przyjęcie możemy określić domyślny kod lokalizacji dla tego dostawcy, czyli jeśli stworzymy dokument, automatycznie ten kod lokalizacji się podpowie, a oraz metodę dostawy. Jeśli używamy mechanizmów automatycznego planowania dostaw, tutaj także są wartości z tym związane. Do tego tematu na pewno będziemy jeszcze w tym kursie wracać. Gdy przeglądamy kartotekę dostawcy, po prawej stronie widzimy cały czas tak zwane fact boxy. Tutaj system na bieżąco prezentuje dane finansowe związane z dostawcą. Mamy wgląd w faktury, w należności przeterminowane, w dokumenty wszystkie, czyli mogę sobie tutaj w każdą z tych wartości kliknąć i otworzyć bieżące, otwarte dokumenty danego dostawcy lub zaksięgowane, które mamy w systemie. Podobnie jeśli chodzi o kwoty walutowe, ją każdą też możemy wejść.